Yo, siemaneczko widzowie, dzisiaj sobie nagrałem z Verixem, tak, tym Verixem, taki jeden challenge, czyli tylko łapka challenge, czyli nie możemy się bić mieczami, kilofami, ani niczym, tylko możemy po prostu bić się łapką. I tak, i w sumie bardzo okej wyszedł ten odcinek, więc zapraszam do oglądania. Ta ręka jest dobra, ale imo też jakaś uposiedzona, nie wiem, w sumie nie grałem dawno już na Coxcrafcie.
Ja w sumie też. Znaczy nie, wczoraj grałem i dzisiaj.
Dobra, obudowuję nam łóżeczko, schowam mieczek, dobra. O, ej, budują się już do nas, co jest?
No kurde. Dobra.
Dobra.
Fireball, proszę bardzo.
Ej, ty się stać na fireballa?
I...
Ale ty bogaty jesteś, co jest?
No bo ja ci zabrałem żelazo chyba.
A, no dobra, nieważne. Czemu on się buduje od tyłu?
E...
Czekaj, zrobi... Ej, trzeba zrobić pod content, patrz, patrz ten content. Robię content dla widzów.
No, no.
O, co w tyłu mnie, co jest?
Ty umiesz God Bridge'a?
No.
Ja pierdzielę.
Eee, tak, umiem go tysia, zrobiłem właśnie jeden klocek.
Jest! Zwaliłem go.
Spaliłeś go? O myky, ale dobry jesteś. Ej, widzowie, ogólnie ostatnio sobie trenowałem Godbridge'a, więc może być lepiej, moje czynności manualne. Może zostanę drugim Fuzim.
Jaką ty masz myszkę?
Redragon, y, Redragon Cobra M siedemset jedenaście.
Aha.
No pod Minecrafta jakby. I możecie mi powiedzieć, masz makro.
Ja mam taką myszkę, że się nie nadaje do draglika.
A jaką masz myszkę?
Yy, Mad Dog G M siedemset chyba.
Nie znam tak szczerze. O nie! Użyłem miecza! Ja nie mogę. Nie!
Dobra.
Dobra.
Zwaliłem go z łapki.
To, tego nie było, widzowie, te, tego nie było, <laughs> tego nie było.
No.
Dobra, używam, schowamy ten mieczek, żeby nikogo znowu nie hitnąć jak przed chwilą, ja, oczywiście. Umiesz Godbridge'a?
Nie, nie umiem. No przecież nie mam nawet takiej myszki.
A, a no mówiłeś, dobra.
O, o, doleciał!
O, o, panie, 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 panie!
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś.
Ej, możecie ogólnie powiedzieć w komentarzach, czy wam się takie y, challenge podobają, czy mam to więcej takich nagrywać.
Możecie dać jakieś pomysły na challenge.
O, dokładnie. Bardzo bym się ucieszył. Verix też mógłby, jakby mógłby użyć oczywiście. Bo oboje mamy problemy z pomy- pomysłami nad filmami. <laughs> To jest zawsze taki, nie wiem, chcesz coś nagrać, ale nagrywasz trzy godziny, a potem się okazuje, że ci to nie wychodzi i masz to gdzieś potem.
No właśnie.
Dobra, okej, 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 okej.
Okay, let's go.
Ale go zabiłem, ja pierdzielę.
Dobra.
Knockbacka normalnie mam na łapce.
Knopaka, co jest? Ale enchant tutaj normalnie.
No. Włączyłem se knoka.
Włączyłem se knoka. Clickbait. Verix włączył knoka na <laughs> włączył knoka na łapce.
No.
<laughs> Z kitu. Kupiłem żelazny miecz.
Wow!
Nie. Dobra, kupuję nam prota. Okej, dobra. Dobra, pokonałem tego chłopa, pokonałem chłopa, pokonałem chłopa. Niszczyłem łóżko, zniszczyłem łóżko. Zniszczyłem łóżko, zniszczyłem łóżko, zniszczyłem łóżko. Dobra. Uciekam, uciekam, uciekam.
A komu?
Yy, ten, nie, niebieskim.
Okej.
Bo, oj, dobra, czekajcie widzowie, muszę tu się podudać do góry. Żeby uciec, mam mało serduszek.
Ej, chyba żółci są ostatni.
Żółci są ostatni.
Znaczy no, tak, tak, i są koło nas.
Dobra, yy, niszczenie łóżko. Widziałem, jak sam spadł.
Oni wiedzą, że my używamy, że tylko możemy używać łapka challenge, chyba.
O nie, o nie. Albo nas rozpoznali, że youtuberami jesteśmy. <laughs> To jest mało prawdopodobne, ale...
Tak. <laughs> Nie, na pewno. Jak ja nawet skina nie mam.
A no bez kitu.
Ile to odcinek już ci się na, tam nagrywa?
I nie wiem, ale ja się boję, że będę znowu siedział taki jak ostatnio osiem godzin. Tego się obawiam. Nie chcę znowu siedzieć osiem godzin i marnować mój czas. Ej, nie, w sumie mam zdalny, więc... No, nie! Nie! Magicz... Magiczne mleko? Co to jest magiczne mleko? Co to jest? Halo? Co jest? Można pić magiczne mleko? Co to magiczne mleko?
Nie, oni tak to nazwali.
Ej, magiczne mleko po...
I zamiast, ej, i zamiast Silverfishy nazwali to Snowball.
Aha, ej, czekaj, czy to magiczne mleko odda mi starego? Znaczy co? <laughs> Mm, leci tam fireballem. Dobra, lecimy.
Nie.
No, nie!
No.
Nie, spadłem z dwoma fire...
Ja pierdzielę. Ta arena chyba trwa już pół godziny.
<laughs> Bez kitu. Ja sobie wyobrażam siebie, który będzie tam siedział potem i patrzył na to. Pokażę ci coś. Jestem mega dobrym graczem Minecraft, popatrz.
Pokaż.
Popatrz. Patrz, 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 robisz tak?
No, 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 no. Widzę, widzę.
Robisz tak? Robisz tak? A potem...
A, widziałem to.
Potem...
Widziałem.
Oj.
O, i spadłeś.
Ale, ale udało się, udało się!
A tam, a tam gdzie...
Idzie do nas, idzie do nas. Dobra, rzuciłem, rzuciłem, rzuciłem. Oni mają mało H P, mają mało H P.
Jezu, jak my to przegramy, to będzie katastrofa. No nie.
No!
Koniec, to już jest koniec.
No i przegrałem. No i widzowie, do następnego. Zapraszam jeszcze do Verixa i... Nie.